Zrobimy czwarty. Właśnie szukamy dla niego bitu. Ogólnie jest fajnie. 30 minut krótkiego palenia na osiedlu i 4 freestyle. Wszystkie z Nokii. Dobra, mamy coś? Czy nie mamy czegoś?
0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0.
<laughs> Houston. Łyk, łyk. Buch, buch. Lecimy na odsłuch, kurwa. <laughs>
Muszę kurwa znaleźć dźwięki.
No, trzeba wejść w ustawienia i zmieniać dzwonek, więc jest śmiesznie.
I
<laughs>
stary, ten telefon jest tak stary, że jestem stary, kurwa. Ale zaraz coś zrobimy.
Miałem taki telefon w gimnazjum. Znaczy mój ziomek miał.
Prost. Jaki chcesz beat?
Inny. Masz?
B.
Ten był. O. Damy radę? Ciężko będzie. Patrz. Sprawdzaj. Kręcę loki, kręcę światem, mam to już opanowane, właśnie tak, jadę dalej, nikt mi ziomek nie przestanie, właśnie tak, patrz, wiesie niesie po blokach, a ja jak Pablo Escobar chciałbym tylko palić malem, właśnie tak, hajsy zamieniam na euro, nie dolary, właśnie tak, ale zbieram te złotówki, chcę je wrzucać do mojej własnej aktówki, chcę mieć prywatny neseser, hajs wkładać w kieszeń, właśnie tak, ej.